Cześć, witam Was serdecznie w Craig Tara w Haven. Słuchajcie, po dużych perypetiach <laughs> ze znalezieniem domku trzeba było naprawdę kawał objechać, ale na szczęście jest taka interaktywna mapa. Jak widzicie, pogoda szkocka typowo, czyli fajnie, można powiedzieć. I zaraz Wam pokażę, jaki dostaliśmy domek w Craig Tara. No zobaczymy, jak to wygląda. Nie ma taśmy. Miałem szukać swojego nazwiska, ale go nie znalazłem. Mam nadzieję, że to jest ten. I zobaczcie. Taki dostaliśmy domeczek. Zaraz tylko sprawdzę, czy to jest moje... Tak, jest moje nazwisko, także spoko. No i powiem Wam, że jest ładny. Jest ładny, duże ładne okno. To jest domek z pieskiem, także z psem można tutaj... Mamy tutaj zabukowane dwa nasze borderki. Tu jest taka kanapa. Taka duża, ładna kuchnia. I to jest brązowy domek, słuchajcie. To nie jest żaden tam srebrny czy jakiś inny. No fajnie. Pówki. Nasz samochód. Stół taki jadalniany. Ładna, duża kuchnia. No, przydałaby mi się taka kuchnia, prawdę mówiąc. Fajna. W kwadracie. Ogrzewanie jest włączone, więc sobie ogrzewanie chodzi. W Haven mamy zawsze wyposażenie. Zaraz zobaczymy, jak wygląda dalsza część. O, tu są takie szafeczki, ale w Haven zawsze powinno być pełne wyposażenie, czyli noże, no trochę ubogo na 4 osoby, ale dobra jest. Kuchenka. I słuchajcie, jest tutaj takie coś. O, od razu Wam pokażę, że jeżeli jest nam zimno, to się tylko włącza to i od razu idzie heating, czyli włącza się ogrzewanie. O, lampeczka nocna nawet. Idziemy zobaczyć, jak wygląda nasza część sypialniana. Niby wszystko jest tak samo, ale nie zawsze są takie same te domki. O, porządny prysznic jest. Fajnie. Jest fajny, ładny prysznic. No i co? Na czwóreczkę jest domek. Czyli tu nasze dwa borderki będą sobie spać. <laughs> I tutaj sypialnia główna. Nawet jest z telewizorem. I takie fajne szafy. O.
A i chyba toaleta jeszcze jest. Jest toaleta oddzielna, czyli jak na brązowy, to naprawdę jest fajnie. I są wykładziny, żeby z pieskami można było sobie tutaj przebywać. No powiem wam, że fajny domek, ładny. Także nawet jak będzie niepogoda, no to naprawdę będzie tutaj fajnie co robić. Później sprawdzimy, jak jest sprawa z internetem, my się zaraz będziemy rozpakowywać. No i co? Jutro rano idziemy szukać morza. To znaczy, ja wiem, gdzie ono jest, ale jest spory kawałek od naszego domku, także spory spacer nas tutaj czeka nad morze. No i w kolejnych filmach będę wam pokazywać ten ośrodek oraz to, co będziemy tutaj porabiać. No myślę, że domek fajny. A taki mamy widoczek z naszego domku. Także fajnie, bo pieski będą miały gdzie biegać od razu. No dzień dobry. Jakieś butle. No dobra, zobaczymy, co sobie pieski wybiorą. Chodźcie domek zobaczyć, chodźcie. Stitch. Chodź tu, zobacz. Tu. No i psiaki już buszują. Dobra, to wszystko w tym filmie takim zapoznawczym. Na dzień dobry, jutro kolejny odcinek i zobaczymy, co nagramy nad morzem. Pokażę wam plażę.